Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zrobimy sobie czytanie na nów w byku. Z racji tego, że tak długo mnie nie było, więc postanowiłam, że będę nagrywać dla Was częściej. Po prostu, kochani, jak wiecie, mam nowy Instagram, Aurora Tarot Reader. Poniżej zapraszam Was, obserwujcie. Co prawda tam będę raczej udzielała się po angielsku, ale również warto mnie obserwować. Kochani, dlaczego mnie tak długo nie było? Długa, długa, długa historia. W każdym razie osoba, która chciała mi zaszkodzić, już jest, że tak powiem, na tapecie organów ścigania, policji, prawników. Oczywiście to będzie jeszcze trwało, nie wiem ile, ale potrwa. No i oczywiście zrobiła sobie kuku energetyczną, bo za mną stoi sztab czarodziejów i czarownic. Nawet jeżeli ja w swojej sprawie nie bardzo mogłam rytualnie działać, to nie znaczy, że inni nie mogli. Także tak, kochani, już jestem. Zobaczmy sobie, jestem bardzo ciekawa, jak ta energia tego nowiu w byku. Także lecimy, zobaczymy i krótka rada dla każdego ze znaków po jednej karcie, moi drodzy, po jednej karcie. Jeżeli możecie, ktoś wytrzyma do końca, napiszcie pod spodem czasówkę, dobra? Chciałabym zrobić dla Was taki live, ale jeszcze, jak wiecie, nie mam <laughs> swojego konta. Mój kont będzie dopiero może w czerwcu, dlatego nagrywam teraz nie na live. Lecimy, za dużo gadam. Jaka ta energia nowiu w byku jest ogólnie? Jaka rada od Wszechświata? Jaka rada od Wszechświata? Już sobie sprawdzamy. Jaka rada od Wszechświata? Już sobie tutaj sprawdzamy. Proszę o prowadzenie. Energia nowiu w byku. Energia nowiu w byku. Energia nowiu w byku. Lecimy. Cóż to za energia? Słuchajcie, sobie zobaczymy. Cóż to za energia? O, pod spodem demon. No, no nie. Dziesiątka i demon. No, no dobrze, no to skoro taka energia, to taka energia. Słuchajcie, moi drodzy, nie jest to łatwa energia. Nie jest to łatwa energia tego nowiu, ponieważ mamy demona, mamy dziesiątkę mieczy. Co prawda ja się czuję cudownie, nie wiem czemu. Może dlatego, że ja wychodzę z tych wszystkich różnych, trudnych, ciemnych stron i ja jestem bykiem. Natomiast rzeczywiście, kochani, ten nów będzie bardzo oczyszczający. Będzie bardzo, bardzo oczyszczający. Tak jak powinien być stabilny, tak jak to jest byk, stabilny, materialny, wszystko dobrze zorganizowane, poukładane. Tak jak wiecie, w nowiu ukazują się wszystkie cienie. I tak jak mówię, jest to nów pełen oczyszczań, oczyszczenia, odcięcia się od wszystkiego tego, co najgorsze, niezdrowe, toksyczne. Tutaj mówię również o relacjach, mówię tutaj o sytuacjach, o przyjaciołach, o rodzinie, która jest toksyczna. I tak będzie się nam układał ten nów. Jakby czytajcie to od nowiu do pełni.
Także, kochani, no walka z demonami. Walka z demonami u każdego, z cieniami, z jakimiś pokusami, które nie służą. Tego typu sprawy wychodzą na wierzch i zakończenie, totalne zakończenie, odcięcie, no i też co za tym idzie odrodzenie, czyli oczyszczenie energetyczne, ale też odrodzenie, wejście w nową drogę, wejście w nową energię, w taką wibrację nowości, aczkolwiek nie będzie to łatwe. Taki będzie ten nów w naszym byku do pełni. I teraz, kochani, sprawdzamy sobie po jednej karcie dla każdego znaku, jaka rada, co tutaj się wydarzy, na co należy uważać. Lecim, lecim. No i co, zaczniemy sobie od barana. Baran nów w byku 2024 rok. Baran nów w byku 2024 rok. Baran nów w byku. Lecimy. Baran. Proszę bardzo, byk. Bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik, ryby. No i dobra, mamy wszystkie znaki. Słuchajcie, moi drodzy, teraz tak, barany. Dla barana ten nów, jako rada ukazuje się nam cesarz. Ty, drogi baranie, tak naprawdę powinieneś znać swoją wartość podczas tego nowiu. Znać swoją wartość, jesteś w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, królujesz gdzieś, czy to w pracy, czy to w relacji, czy to po prostu gdziekolwiek jesteś, ludzie postrzegają cię jako mądrą osobę, cesarza jako przykład. I też tak powinieneś się, baranie, czuć, pewien swoich decyzji, pewna swoich decyzji i mądre, jakby mądre, czyli takie bez emocji, takie rozsądne podejmowanie decyzji dotyczące przyszłości, mimo tego, że to są wielkie jakieś decyzje dla barana do podjęcia podczas nowiu do pełni, natomiast bądź spokojny, bądź pewna, pewien swojej pozycji. Taka karta rady, bardzo silna karta, bardzo mocno macie energię i tak, drogie barany, no czujcie się pewni, czujcie się pewne. Tak, tak to wygląda. Jeśli chodzi o byka, no byku, jakaś nowina do Was idzie, jakaś nowina do Was idzie, ten rycerz kielichowy niesie dla Was kielich. Ważna, ważna nowina dla byka się pojawi podczas nowiu do pełni. Tutaj będzie chodziło o sprawy związane z rodziną, z uczuciami, z takim zamążpójściem, zaręczyny, ale też takie sprawy uczuciowe. Jakaś nowina czeka dla byka, bardzo ważna nowina podczas nowiu do pełni. Jeśli chodzi o bliźnięta, no bliźnięta.
Wy podczas nowiu, tego nowiu powinnyście się cieszyć, cieszyć życiem, cieszyć z tego, co macie, ale też karty pokazują, że zachowajcie niektóre swoje takie opinie, tak jakby ktoś Was pytał o rady, mimo wszystko dla siebie. Dla siebie nie pokazujcie, że Wy dużo wiecie. Nie wiem, czemu tak mam, drogie bliźnięta. Nie pokazujcie, że dużo wiecie. Akurat od nowiu do pełni, tak mam, od nowiu do pełni. Ludzie mogą Was postrzegać trochę jakby tak, nie wiem, czy jest takie słowo, ale tak głupkowato, jakbyście, nie wiem, traktowali Was, jakbyście nic nie wiedzieli. I tak naprawdę Wy wiecie, Wy bardzo dużo wiecie, wiecie co robić, ale karty sugerują, jakbyście mieli bliźnięta pokazywać, że macie, nie mówić, że wiecie. Po prostu. Jakkolwiek to nie brzmi, tak jest. Raki! No raki mają się cieszyć z życia, z darów życia, ale takich tych materialnych. Mamy giermka denarowego. No giermek denarowy pokazuje Ci, raku, masz wszystko, masz dom, masz rodzinę, masz małe przyjemności, ty masz się z tego cieszyć. Masz się cieszyć, masz celebrować wspólne spotkania z przyjaciółmi. Ciesz się tym czasem. Ciesz się tym czasem, drogi raku. Tak to wygląda. Tak jest to pokazane i tak to wygląda. No co, raki, cieszcie się, cieszcie się, celebrujcie. Wszystko pięknie, energetycznie od nowiu do pełni wygląda. Jeżeli chodzi nam o lwa, no to lew jest konkretny. Lwy mają konkret. No lwy mają transformację. No lwy mają transformację. Co to znaczy? Szybkie zakończenie czegoś, drogie lwy, od nowiu do pełni. Bardzo ważna transformacja, bardzo ważna lekcja życiowa, przeprowadzka, wyprowadzka, rozstanie. Wszystkie takie te rzeczy, które no, sprawiają, że musimy ruszyć naprzód, sprawiają, że musimy wywrócić nasze życie do góry nogami, ale to właśnie mają lwy od nowiu do pełni. Tak to, moje drogie lwy, wygląda. Macie transformację, idziecie na poziom dalej, poziom wyżej, do przodu, coś zostawiacie za sobą, wchodzicie w nowe, zmieniacie też bardzo możliwe swoje miejsce. Tak to u lwa wygląda. Tak to u lwa wygląda. Moje drogie panny, a wy, jaka jest rada? No ruszyć! Do przodu ruszyć! Jest jakaś pasja, namiętność, jest ważna wiadomość dla Was, drogie panny, żebyście działały, działały, działały jak najwięcej, zwłaszcza w tych sferach, które jakiś czas stoją, które jakiś czas w ogóle Wam się <clears throat> nie chce, Wam się nie chciało, nie wiem, nie chciało Wam się brać za studia, za tą pracę, za jakiś związek, za romanse, no to teraz jest ten czas, drogie panny. Teraz jest ten czas. Ruszajcie do przodu wraz z rycerzem buław. Macie trochę ognia, dodał Wam ognia i należy to wykorzystać. Jaka rada dla wag? No wagi, no wy to <laughs> jesteście cudowne. Wagi, wagi, wagi podczas nowiu do pełni. No co? No wagi mają spokój, tak bym powiedziała, spokój, bycie w harmonii, bycie w takim jakby to powiedzieć, bezpiecznym swoim domu. O, bezpiecznej swojej energii w swoim domu, ale też wagi mają pokazane, żeby za daleko nie wychodzić myślami w przeszłość, żeby za daleko myślami, drogie wagi, nie wychodzić w przeszłość, bo to się może odbijać na jakiejś relacji, ważnej relacji uczuciowej dla Was, żeby nie wracać do tego, co było, czy do dzieciństwa, czy do osób z przeszłości. Gdzieś jest taka podpowiedź od kart drogiej wagi, że podczas tego nowiu będzie Was ciągnęło do przeszłości, a to nie będzie wpływało dobrze na Wasze relacje, więc uwaga! Jeśli chodzi o kto jest po wagach, no skorpion, no skorpion, no skorpiony. Od nowiu do pełni, no skorpiony. Macie dziewiąteczkę mieczy, to tylko jeden miecz do tej dziesiątki, która jest w energii ogólnej. No macie trudniejszy czas, skorpiony. Jaka jest porada? No porada jest taka, żeby no jakby dać sobie ten czas na taką głębszą refleksję, na szukanie w sobie energii, która da Wam nadzieję, która da Wam coś takiego, że będzie Wam się chciało żyć, że będziecie chciały iść do przodu. Na karta ta pokazuje, że skorpiony są w takiej melancholii, w takim trudnym okresie. Coś się dzieje, coś się wydarzyło, tu może chodzić o Was, o kogoś bliskiego. Natomiast karty pokazują, że to jest czas dla Was, skorpiony, bo tutaj nie ma jakiejś wspaniałej rady. Ten czas od tak nie minie. Żebyście po prostu zaakceptowały ten stan sytuacji, nie próbowały na siłę zmieniać, nie próbowały na siłę działać w momencie, kiedy nie macie siły. Kiedy nie macie siły, kiedy macie dość wszystkiego, tak naprawdę leżelibyście w łóżku, dajcie sobie ten czas na to. Dajcie sobie ten czas na to, bo tutaj jedyne, co mogę powiedzieć, to czas, stare powiedzonko, ale mi się ono sprawdza, czas leczy rany. Czas leczy rany, skorpiony, i tutaj jakby no nic większego nie powiem, nie wymyślę. Czas leczy rany i Wy potrzebujecie tego czasu i dajcie sobie ten czas i nie róbcie na sobie żadnej presji, żadnej, skorpiony. Po prostu jest jak jest, ma tak być. Strzelce. <laughs> No strzelce, jakaś młoda głowa, umysł pełny pomysłów, lotność umysłu. Karty pokazują, że od nowiu do pełni to będzie bardzo intensywny czas dla strzelca, jeśli chodzi o pracę umysłową, intelektualną, intelekt, myśli, praca, studia, kariera, praca, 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 taka umysłowa, ale strzelcy tego potrzebują, no strzelcy tego potrzebują i widzę, że to jest dobry, naprawdę dobry moment dla strzelca, żeby rozwijać się tak zawodowo, ale tak lotnie umysłowo. No, tak to wygląda. Jeśli chodzi o koziorożca, No co, jaka rada? Brać się za działanie, koziorożce, brać się za działanie, działanie, macie ogień, ogień, ogień. Karty pokazują, że romanse, namiętności, pasje, tego typu rzeczy, no należałoby się za to wziąć, moje drogie koziorożce, za właśnie te pasje, namiętności, romanse, ale też tutaj chodzi o takie rzeczy, do których na przykład dawno mieliście pociąg, nie było czasu, to to jest dobry czas, żeby coś zacząć nowego, koziorożce, to jest dobry czas, żeby coś zacząć, czy to nowy biznes, czy to nową pasję, w ogóle pasję, żeby zacząć nową pasję, no to jest czas na działanie, koziorożce, czas na działanie, rozwijanie waszych pasji z miłością, z namiętnością, dosłownie tak. No jeśli chodzi o nasze tutaj piękne wodniki, no to podpowiedź jest jedna. Wodniku, zaufaj sobie, wkrótce jakieś uczucia, stabilizacja przyjdą od nowiu do pełni. Zaufaj sobie, działaj z intuicją, działaj właśnie z uczuciami. Tam, gdzie wasze uczucia, lokujcie wasze działania, drogie wodniki, lokujcie wasze działania, a przyjdzie stabilizacja. Przyjdzie stabilizacja, przyjdzie harmonia. Wy już macie tą stabilizację i harmonię, ale do tych, co nie mają, to jest taka podpowiedź, że kurczę, do wodników przyjdzie coś fajnego uczuciowo, coś fajnego uczuciowo od tego nowiu do pełni. Zobaczycie. No i jeśli chodzi o ryby, proszę bardzo, ryby, moje piękne, macie ogień, macie czucie jak król, królowa, od nowiu do pełni. Król, królowa, po prostu macie działać, macie sobie wszystko po prostu rozplanowywać tak jak chcecie i tak będzie się dla was działo. Ludzie będą was się słuchać, jeżeli wy będziecie pewni siebie, siebie, drogie ryby, pewni siebie. No karta mi tutaj pokazuje, że ryba po prostu musi być pewna siebie, swoich decyzji, bo wszystko robi wspaniale i ludzie będą się gdzieś słuchać, podporządkowywać, patrzeć, naśladowywać, będą podążać za wami i karta ta pokazuje, że to jest czas, drogie ryby, żeby pokazać się, rozprostować te swoje skrzydła i się pokazać, siebie docenić. No i co? I po prostu ze sobą być, ale na zasadzie ufam sobie, wiem co robię, wiem kim jestem i po prostu odzyskujecie tą pewność siebie. Dobra, kochani, to obserwujcie mój nowy Instagram. Cudowności, wspaniałości, buziaki, hej papa. Wspaniałego nowiu Wam życzę w byku. I co? Buziaki, hej, pa!